Kościół pod wezwaniem świętej Jadwigi w Gryfowie Śląskim znajduje się w obrębie Starego Miasta. Pierwsza wzmianka o świątyni pochodzi z tysiąc dwieście pięćdziesiątego drugiego roku. Budowla w kolejnych wiekach była wielokrotnie trawiona przez pożary, a dzisiejszy stan jest wynikiem przebudowy z początku siedemnastego wieku. Dzięki tym pracom piękny gmach zachował gotycki charakter miejskiej fary, czyli kościoła parafialnego. Budowla jest murowana z dwuspadowym dachem. Do świątyni przylega szesnastowieczna wieża nakryta szpiczastym hełmem. Kruchtę wejściową poprzedza portyk zwieńczony rzeźbami aniołów i świętego Jana Nepomucena. Przy kruchcie stoi osiemnastowieczna kamienna figura świętego Floriana. Wnętrze świątyni jest trójnawowe. W nawie głównej zachował się fragment gotyckiej kamieniarki. Największe wrażenie robi unikatowa dekoracja sklepienia z tysiąc pięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, wykonana przez Johannesa Dalbora i Dominika Dipara, o czym świadczy napis umieszczony na sklepieniu. Użyli oni techniki sgraffito, bardzo popularnej na Śląsku w okresie renesansu. Powierzchnię muru pokrywano warstwami białego i czarnego tynku, które następnie zdrapywano, by uzyskać dwubarwny rysunek. Dekoracja ta została odkryta podczas remontu prezbiterium w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Przedstawia sceny z życia Chrystusa, postacie świętych oraz motywy związane z fundatorami kościoła. Na uwagę zasługuje również drewniany polichromowany tryptyk wykonany w tysiąc sześćset szóstym roku przez Saksończyka Paula Meyera. Po zamknięciu ołtarz przypomina monstrancję. Na zamkniętych skrzydłach zobrazowano dzieciństwo Chrystusa, natomiast sceny otwartego ołtarza przedstawiają motywy pasyjne. W nawie głównej znajduje się również barokowa polichromowana ambona, a na chórze osiemnastowieczne organy. Do nawy głównej przylega kaplica Schaffgotschów, w której złożono trumny członków rodu. Zbudowano ją w tysiąc pięćset czterdziestym piątym roku, a jej fundatorem był Hans Schaffgotsch, który jako pierwszy został w niej pochowany. W kaplicy znajduje się okazałe epitafium tej znamienitej rodziny, zajmujące całą wschodnią ścianę. Nagrobek powstał prawdopodobnie w latach tysiąc pięćset osiemdziesiąt piąty osiemdziesiąt dziewiąty z fundacji Hansa, Ulricha i Christopha von Schaffgotsch, a jego autorem był Saksończyk Hans Klinsch. W bogatym obramowaniu z czterech kolumn zdobionych herbami przedstawiono również herby rodzin skoligaconych z Schaffgotschami, a w środku w rzędzie ustawiono naturalnej wielkości figury członków rodu.
Mężczyźni przedstawieni zostali w zbrojach, a kobiety w paradnych sukniach. U ich stóp umieszczono figurki klęczących dzieci. Wszystkie postacie łączy rodzinne podobieństwo, ale artysta postarał się także o uwidocznienie cech indywidualnych. U podstawy epitafium znajduje się przedstawienie ostatniej wieczerzy. Na zwieńczeniu widoczna jest scena ukrzyżowania, a następnie złożenie do grobu i zmartwychwstanie. W grobowcu znajdowało się pierwotnie siedemnaście trumien, ale część uległa zniszczeniu. Podobno to Szwedzi splądrowali kryptę w roku tysiąc sześćset czterdziestym szóstym. Przeszło sto pięćdziesiąt lat później miejscowy dzwonnik i jego wspólnik, producent wyrobów z cyny, próbowali ukraść cenny materiał z grobowca. Dla zabezpieczenia przed kolejnymi grabieżami kryptę zamurowano w tysiąc osiemset dwudziestym drugim. Niestety sto lat później pozostało już tylko dwanaście trumien. W kaplicy Schaffgotschów znajduje się również wyjątkowy zabytek. To duża kamienna chrzcielnica o renesansowej dekoracji. Według napisu na trzonie została wykonana w tysiąc pięćset siedemdziesiątym ósmym roku. W środkowej części widnieją inicjały fundatora Melchiora Zachsego, który był dworzaninem hrabiego Schaffgotscha. Mosiężna pokrywa pochodzi z początku dwudziestego wieku. Kościół świętej Jadwigi był wielokrotnie restaurowany. Świadczy to o wielkiej pieczołowitości w pielęgnowaniu i poszanowaniu przeszłości. Cała społeczność Gryfowa Śląskiego otaczała opieką tę wyjątkową budowlę, która skłania do modlitwy i zadumy oraz jest nie lada gratką dla miłośników historii i architektury nie tylko Dolnego Śląska, ale i całego kraju.